W ramach Tygodnia Bibliotek Miejska Książnica zorganizowała rajd rowerowy pod hasłem Odjazdowy Bibliotekarz.
Po raz drugi, przypominam, wychodzimy w przestrzeń publiczną. Dokładnie dwa lata temu odwiedziliśmy naszą filię w Rudzie, biesiadowaliśmy wspólnie z Czeremką, a dzisiaj mamy zaproszenie od koleżanki Tereski Janochy i będziemy gościć w naszej nowoczesnej filii bibliotecznej. Przed nami, słuchajcie, no więc w ramach akcji promujemy książkę Czytelnictwo. Mamy książki? Mamy. Mamy również zakładki, w których reklamujemy akcję. Manifestujemy naszą obecność w przestrzeni publicznej. Przypomnę, po raz kolejny jesteśmy w tej przestrzeni. Rozdajemy książki w czasie trwania naszej akcji i oczywiście promujemy bezpieczną jazdę. Jak widać, jesteśmy zaopatrzone, zaopatrzeni, bo jest z nami również kolega. Jesteśmy zaopatrzeni w kamizelki odblaskowe. Będziemy jechać zgodnie z zasadami bezpiecznej jazdy. Sprzęt sprawdzony? Wieluń, Wieluń sprzyja aktywnym. Mamy sprzęt z naszej wypożyczalni, z punktu informacji turystycznej. No i cóż, przed nami trasa, która początkowo będzie wiodła przez centrum miasta. Manifestujemy swoją obecność w centrum miasta jako bibliotekarze, jako osoby, które promują książkę i czytelnictwo. Także przejeżdżamy ulicą Świętej Barbary, Kopernika, Kaliską i wracamy, ponieważ będziemy, docieramy do Turowa bocznymi drogami. Tak, żebyśmy bezpiecznymi, nawet, nawet mało uczęszczanymi trasami rowerowymi się poruszali. Na koniec biesiadujemy. Niespodzianki przed nami.
Odjazdowy Bibliotekarz to akcja, w której bibliotekarze, czytelnicy i miłośnicy książek oraz rowerów, przejeżdżając przez miasto lub okolicę, mogą przyjemnie i aktywnie spędzić wiosenne popołudnie.
Jeśli chodzi o osoby, które włączyły się do naszego rajdu, no to oczywiście zdominowali bibliotekarze z Miejskiej Gminnej Biblioteki Publicznej, choć są z nami, tak jak już wspominałam, Tereska Janocha, kierownik filii w Turowie, gospodarz dzisiejszego przedsięwzięcia, no i jest oczywiście kolega Tomasz z filii numer jeden. Ale wzorem, ale wzorem dwa tysiące trzynastego roku dołączyły się do nas nasze koleżanki z Biblioteki Pedagogicznej, z czego jesteśmy naprawdę bardzo zadowolone. Mamy również nadzieję, że zachęcimy do tej wspólnej wyprawy na dwóch kółkach naszych czytelników. Może po drodze uda nam się kogoś namówić.
Na Julitę.
Był też czas na czytanie wierszy, a to za sprawą wieczoru poetyckiego Nieubłagany czas, w którym zaprezentowali się uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwa w Wieluniu.
A gdy zapytają, kim jestem, czy poetą, co odpowiem? Nie jestem! Kim więc jesteś? Że słowa składasz i myśli w nie ubierasz swoje. Jestem człowiekiem, którego dusi natłok słów i myśli, co kłębi się w obłędu korek i wykrzykuje to, co rani i ból zadaje nieznośny. To nie pragnienie ani potrzeba. To wentyl bezpieczeństwa, by wszystko to nie zaczęło żyć we mnie swoim życiem.
Tylu mądrzejszych i lepszych zapewne zgrabniej myśli zbierają i świat widzą z bliska. Po co to robią? Dla kogo? Dla własnego ja, co domaga się hołdów? Dla nich, choć ich to wcale nie obchodzi? Dla ciebie. Słowo? Tyle tych pytań, na które brak odpowiedzi. Ale czy to aż tak ważne? A jeśli tylko po to, by zajrzeć do swojej głowy, do swego serca, do duszy, to czy nie warto?
Na zakończenie tygodnia bibliotek w Miejskiej i Gminnej Bibliotece Publicznej odbyło się spotkanie dla najmłodszych z okazji Międzynarodowego Dnia Rodzin. Bajki i wesołe, znane i lubiane wiersze czytały uczennice ze Szkoły Podstawowej numer cztery.
Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. W szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze. Świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię. Wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna. Wiotka, słodka i powabna. A w dodatku daję słowo. Mam rodzinę wyjątkową.
Zaprosił kolegów, słoni, na karty, na wpół do czwartej. Przychodzą, ryczą, dzień dobry, kolego. Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego. Zapomniał, wyszedł. Miał przyjść do państwa krokodylów na filiżankę wody z Nilu. Zapomniał, nie przyszedł.
Do akcji włączyli się również aktorzy z koła teatralnego działającego przy bibliotece.
O raku, łobuziaku.
W morzu, tuż przy dnie jeziora, mieszkał z synkiem rak nieborak. Synek raka nieboraka urwis był i zabijaka. Płoszył ryby, szczypał kaczki, straszył raczki nie pięcioraczki, które nucąc marsz wesoły, co dzień grzecznie szły do szkoły. Więc wśród ryb za figle, figle takie zwano raka jak ło, łobuziakiem.
Pan Tuwim opisał takie, takiego chłopczyka, co miał na imię Grzesio, który rozmawia ze swoją ciocią. I zobaczcie, co z tego wynikło. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, jak prosiłam? List? Proszę cioci, list wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Jak ciocię kocham, proszę cioci, że nie kłamię.
W sympatycznej, bajkowej atmosferze w wypożyczalni dla dzieci Tydzień Bibliotek dobiegł końca.
Jeśli chodzi o, o wydarzenia Tygodnia Bibliotek, cieszę się, że miały one charakter tak bardzo różnorodny. A mianowicie z jednej strony spotkania autorskie, z drugiej strony wyprawy rowerowe, wyjście w przestrzeń publiczną. Rozdawaliśmy książki, namawialiśmy poza biblioteką również do, do czytania, do, do wyboru naszej instytucji. Poza tym było też wspólne czytanie, a więc zapraszaliśmy całe rodziny, czytaliśmy międzypokoleniowo. Tworzyliśmy na okoliczność tych spotkań również rodziny, ponieważ skorzystaliśmy z pomocy członków naszego koła teatralnego chociażby. Uczestniczyły też placówki gminy Wieluń, jak chociażby poprzez organizację widowiska literacko-muzycznego Nieubłagany Czas. Więc mam nadzieję, że to wydarzenie odbije się szerokim echem, ale też przyczyni się do tego, że zarówno w Tygodniu Bibliotek, jak i w przyszłości wybiorą nasi czytelnicy właśnie Miejską Gminną Bibliotekę Publiczną.
Na podsumowanie Tygodnia Bibliotek w Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej zapraszamy do Kulturalnej T V ki.